Siemano, Hyundai i czterdzieści. Po jakiejś kolizji nie działa wspomaganie kierownicy. No i z tego, co już zdążyłem zauważyć, nie łączy się z wieloma modułami. Z silnikiem się nie łączy ze wspomaganiem, e, chyba z A B S-em też, jak dobrze pamiętam, ale łączy się z modułem nadwozia na przykład. Zobaczmy, co tam na kanie słychać. No i kontrolki się świecą, mrugają. E, tutaj nawet widzę, temperatura zewnętrzna też nie działa, no ale to może po tej kolizji po prostu czujnik jest uszkodzony i niewymieniony. Ok, zmierzmy sobie co na kanie. Najpierw zmierzę napięcie tutaj, czy jest dwanaście woltów. Jest. A na kanie co mamy? To będzie chyba tak jak w każdym kan klasycznie, czyli na tych. Na tym nie ma, na tym jakieś miliwolty są. Zmierzę rezystancję tam, opór. Czy nie ma gdzieś jakiegoś przywarcia. No i teraz przyłożę sobie tutaj zero ohmów, a na drugim też zero, totalne zwarcie. Gdzieś jest kan przywarty, trzeba znaleźć gdzie. No tak, do czego był dostęp, to sobie odłączyłem, na przykład A B S sobie odłączyłem, ale to zwarcie na kanie nie ustało, więc odłączyłem akumulator. Idziemy do środka patrzeć. No, na odłączonym akumulatorze jeden dwa ohma. No i tutaj rozkopałem, ja zobaczę, gdzie ten kan idzie, ale wspomaganie nie działa, dlatego że kana nie, nie, nie dostaje albo coś. Mówię, od tego zacznę. No i tutaj jest wpięte, to jest wtyczka, zaraz ją wypnę i patrzymy na miernik. Muszę tą folię chyba zetrzeć. Nic to nie dało i tak jest refleks świetlny, ale myślę, że będzie to widać. Wypnę wtyczkę. Gdzie ona tam jest? Tam jest. Wypinam. No i zwarcie ustaje na kanie. Zobaczę, czy teraz się łączy z wszystkim. Oczywiście oprócz wspomagania, nie? Bo wcześniej się nie łączył z wieloma modułami, na przykład silnik, z silnikiem się nie łączył z A B S-em i tak dalej, więc zaraz sobie zobaczę, czy komunikacja wróciła. Komunikacja jest. Co dziwne, zaczął chodzić wentylator. Nie wiem, czy dlatego, że odpinałem akumulator i, i się po prostu ustawienia zresetowały, czy też wcześniej nie działało, nie wiem. Ale kontrolki nie zachowują się dziwnie. Co dziwne, pokazuje temperaturę zewnętrzną. No, kontrolki tutaj się mogą świecić. Poduszka jest wypięta, ta kolanowa, więc... Ale nie zachowują się jakoś dziwnie jak wcześniej te kontrolki, także patrzymy, co z tym wspomaganiem. Teraz tak patrzę, jak wpinam tą wtyczkę, to nawet licznik przestaje działać, obrotomierz. O.
I zaczynają się cuda. Przestaje pokazywać temperaturę zewnętrzną. Akurat tu mi słońce świeci. Wepnę. Temperatury nie pokazuje. Zaczyna tu wszystko migać. Wypnę wtyczkę. Obrotomierz chodzi. Temperaturę pokazuje. Czyli jest zwarcie tam na kanie. Ciekawe, czy przez to, że może tam zasilanie nie dochodzi. Po prostu może po dzwonie coś tam się mechanicznie roz-, rozleciało w tym wspomaganiu i elektronikę zwiera. No nie wiem, wyjmować go raczej nie będę, bo nie mam za bardzo tu zaplecza, żeby takie roboty robić. Ale zmierzę, czy zasilanie tam dochodzi i tak dalej. Kurczę, się okazało się, że moduł jest na trzech śrubach. Raz, dwa, trzy. Jest oddzielnie, osobno niż silnik. Tutaj jest wyjście trzech faz na silnik. No czyli teoretycznie nie powinno tutaj nic mechanicznie na niego przejść. Tutaj widzę też, zauważyłem, tutaj jest plastik połamany od nawiewu, czyli tu jakieś siły działały, bo ten moduł jest tutaj nad nim. Korci mnie, kurczę, żeby go rozebrać. Oczywiście go rozbiorę zaraz. Idziemy rozbierać razem na warsztat. No i otwarłem sobie dekiel. Tutaj tą wtyczką nam przychodzi kan. Tutaj jest filterek kaniowski, e, kanowski. Idzie do tego układu. A układ jest tutaj, dziurę ma. Jak to się mówi niepoprawnie po polsku, sikło z niego jak z pomidora. Także moduł do wymiany, bo ten układ raczej będzie nie-, niedostępny. A jeszcze zobaczę, co to jest za układ w ogóle. Na pewno ma w sobie kana. No niestety nie jestem w stanie go odczytać, bo ten krater trochę to uniemożliwia, więc idę zamawiać drugi moduł. Minęło jakieś dwadzieścia minut i mam drugi moduł. Okazało się, że kolega, co demontuje, znaczy co handluje takimi częściami e, używanymi, miał taki na stanie, więc odkręcę sobie go i zobaczę, co to tam za układ jest, bo jakby się okazało, że miałby się za chwilę też uszkodzić, w co wątpię, ale lepiej na, dmuchać na zimne. Taka motorolka. No, kan nie ma już zwarcia. Wspomaganie działa, o, paluszkiem. Także tego. Podłączam kompa, patrzę, co tu jeszcze. No i we wspomaganiu mamy taki błąd, oczywiście, no bo nieskalibrowany czujnik. Zaraz patrzę w A B S-ie. W A B S-ie jest też czujnik kąta i czujnik prędkości prawego przedniego koła, bo tam oberwało to auto i nie wiem, czy on tam jest wymieniony, czy nie. To się okazało, że wypadek jest zarejestrowany w sterowniku poduszek. Będę go musiał wyjąć, wymienić. Do tego celu będę musiał tą całą konsolę rozebrać, bo on tam jest gdzieś pod spodem. Ale mi roboty narobili. No nic, próbuję ją rozbierać.
Ten panel tutaj to jest na zatrzaskach, tutaj do góry się to pociąga i to wychodzi. No tu były pod tym takie śrubki, ale to chyba nie będzie mi potrzebne wyciągać, bo moduł jest tam. Oto. I tam się muszę dostać. Nie wiem, czy tutaj rozebrać, rozkręcać to, nie wiem. Patrzę, co tam dalej. Dobra, jakoś to poszło po wykręceniu miliona śrubek. Jest tutaj już fajny dostęp, także wykręcam go. Moduł wyjęty. I w ogóle on ma różowe wtyczki, nie? Grubo. No i dobra, sterownik poduszek wymieniony na drugi. Został taki błąd. Oto dlatego, że no nie mamy tej poduszki tutaj kolanowej wpiętej. Musiałem ją wypiąć, żeby tu rozebrać. Sterownik jest, o, tu jest stary. Tam jest drugi, żeby nie było. Żeby było grzebane, a nie wymienione. Dobra, i kto to teraz poskłada? Tyle tego. Się składa, się składa. Te śruby niepotrzebnie wykręcałem. Te, te tam. Wystarczyło te górne tutaj. Tutaj jedną. Tutaj dwie. I tutaj te trzy z boku tutaj tego całego tunelu z tyłu. No i po skręceniu stu dwudziestu ośmiu śrubek, z czego połowa wykręcona niepotrzebnie, no ale cóż, tak zdarza się. Wspomaganie działa, licznik działa. Teraz tak, ciśnienie w oponach, no bo jedno koło jest w ogóle, dojazdówka jest założona. Auto hold, no to razem będzie się świeciło z A B S-em i z trakcją, bo jest błąd do czujnika A B S-u. Ciekawe, czy z tym błędem będzie się dało zaprogramować czujnik kąta skrętu. No i dało się zrobić kalibrację czujnika kąta. Przeszedł już w historię. No niestety jest w tym prawym kole mm, cały czas usterka tego czujnika. Błąd się niby skasuje, no ale po ponownym odczycie skakuje, nie? No nie mam jak podnieść ten samochód i tak dalej. Albo jest założony niewłaściwy, albo, albo się wypiął, no nie wiem, kurczę, może tam zerknę, zobaczę. No dobra, zaglądałem tam, zapomniałem te, tego nagrać, końcówki. Zaglądałem tam do tego czujnika, ale bez podnośnika to e, ciężko by było. Więc e, klient sobie zabrał, to mechanik był, wymienił sobie ten czujnik i wszystko śmigało, także to tyle. Na razie, do zaś.